Jak tym razem, ale cały czas się obawiam tego, boję się.
Po, po raz trzeci. Spokojnie. Dominik Kaiser. Na razie te stałe fragmenty nie kończyły się niczym groźnym, a teraz niestety kończą się. W piętnastej minucie Paulus Arajuuri trafia na jeden do zera dla Brondby.
Tak, niestety, tutaj te stałe fragmenty gry, o których wspomniałem, to jest ich broń. To jest ich broń i, i było w pierwszym spotkaniu to widać, że to jest coś, co, co mają wytrenowane, co potrafią robić, ale nic. Jest jeden zero, to jest piętnasta minuta.
Spójrzmy jeszcze raz dokładnie, jak do tego doszło. No, wyskoczył najwyżej były obrońca Lecha Poznań w polu bramkowym. Wygrał pojedynek z Michałem Nalepą i w efekcie Arajuuri, który w minionym sezonie nie miał okazji, by cieszyć się z gola, teraz trafia już na samym początku bieżących rozgrywek.
Tak.